Dzisiaj dla Państwa Bartłomiej Skorut, godzina osiemnasta, wydarzenia.
Kamil Filek. Zapraszamy.
A dzisiaj dla Państwa.
Dzisiaj dla Państwa yy, fatalne warunki atmosferyczne i nie, huragan przechodzący przez słynne Trójmiasto, Barwałd Górny, Barwałd Dolny, Barwałd Średni poniszczył wszystkie domostwa.
Niech Pan przypomni, jaka jest nazwa tego huraganu.
Yy, huragan nazywa się Jadwiga.
Dobrze, teraz dla Państwa informacja z ostatniej chwili. Proszę Państwa, na Krajowej Czwórce doszło do wypadku. Pijany dwunastoletni rowerzysta potrącił Andrzeja Gołotę, który niczego nieświadomy spacerował sobie po autostradzie. Teraz łączymy się z naszym korespondentem Krystianem, który jest na miejscu wypadku. Yy, Krystianie, słyszymy się? Halo, Krystian? Aha, jesteś już? Dobrze.
Halo, halo? Tak, słyszycie? Oczy, tak, Bartłomieju? Okej. Okay. Witam Państwa, z tej strony Krystian Długopolski. Znajdujemy się na miejscu tragicznego wypadku, w którym uczestniczył y, znany nam wszystkim bardzo dobrze były mistrz świata wagi ciężkiej Andrzej Gołota. Witaj, Andrzeju.
Witam, witam.
Y, Co się tutaj stało? Y, Co było przyczyną tego tragicznego wypadku?
No niestety jakiś niedorozwinięty dwunastolatek potrącił mnie, gdy biegłem sobie, bo muszę trenować do kolejnego pojedynku.
Ale panie Andrzeju, ale widzę, że nie ma żadnych na, pa, na panu widocznych ran, ani ża- nic się panu nie stało.
Mam już gips, złamał mi piszczel. Niestety nie wystąpię w kolejnej walce. Jestem bardzo zawiedziony. Mam nadzieję, że zagoi się to jak najszybciej.
A wracając do walki, co pan powie o ostatniej z Adamkiem?
No Adamek się zachował niesportowo, zszedł z ringu po pierwszej minucie. Myślę, że jest bardzo niedoświadczonym bokserem.
Ale to pan go przecież ugryzł w ramię.
Bo dlatego, że mnie wcześniej kopnął w nogę.
To bardzo niesportowe zachowanie.
Myślę, że spotkamy się kolejny raz na ringu. Na ten czas muszę odpocząć.
Ale pan już odpoczywa czterdzieści lat.
Nie czterdzieści lat, bo miałem walczyć dopiero teraz, gdy, gdy ten młody mnie potrącił, to nie wiem, co ze sobą zrobić. Myślę odpocząć i dopiero wrócić na ring.
Yy, czy dojdzie do walki Małysz Andrzej Gołota?
Myślę, że nie, myślę, że nie, myślę, że Małysz nie przyjmie tej propozycji walki ze mną, aczkolwiek być może w przyszłości tak się stanie.
Yy, dziękuję państwu. Dla państwa Długopolski Krystian.
Andrzej Gołota.